Dzień dobry. Witam serdecznie jeszcze raz w kolejnym, tym razem drugim <laughs> wydaniu Kawy z widokiem na widok. Dzisiaj widok taki sobie. Ktoś przysiadł sobie w altance, w której wczoraj pracowałem i chciałbym również dzisiaj, ale wyglądało na to, że ta pani ma tam równie miły czas, jak mam ja i nie miałem sumienia i stamtąd, nie wiem, dosiadać się tak i sugerować, że teraz ja chciałbym popracować, więc przeniosłem się tutaj w równie miłe miejsce, w cieniu, bo jest bardzo gorąco i w słońcu nie da się usiedzieć. Rzeczywiście. A dzisiaj chciałbym się podzielić dwoma rzeczami pewnie. Po pierwsze, takim moim przemyśleniem porannym, bo obudziłem się z takim myśleniem, jak ja mam to zrobić? Czy ma być to jakieś, nie wiem, semi albo jakieś bardziej profesjonalne, czy może pójść tak zupełnie naturalnie. I ani jedno, ani drugie niespecjalnie mi odpowiadało, więc postanowiłem znaleźć trochę złoty środek i nieco się do tego nagrania przygotowałem. I myślę sobie, że to musi wystarczyć rzeczywiście. Ani nie mam tutaj możliwości zrobienia jakiegoś super profesjonalnego nagrania, ani nie mam takiego sprzętu w ogóle nawet w domu. A jakoś trzeba to jednak zebrać w całość, żeby nie było dłużyzn i żeby nie było nudno. Głównie dlatego, że też moją ideą było zrobienie czegoś, co będzie w miarę lekkostrawne, a zarazem będzie o rzeczach, które są w jakiś sposób ważne, a przynajmniej są ważne dla mnie, mi się wydają ważne i mam nadzieję, że znajdzie się jeszcze parę osób, które się ze mną zgodzą. I gdzieś mi się to wpisuje w ideę pozornie nieważnych wiadomości, tylko że trochę innej formule niż robiłem to do tej pory. Okej, a druga rzecz, którą, i to jest jedna rzecz, którą chciałem powiedzieć, a druga, której chciałem dzisiaj powiedzieć, jest taka, że ja też się wczoraj przyglądałem temu, jak różne rzeczy przebiegają w ciągu dnia, jak ja na nie zwracam uwagę i tak dalej. I to było bardzo przyjemne doświadczenie. Przyjemne niekoniecznie dlatego, że wszystkie rzeczy, które się wydarzyły, były przyjemne, bo były też takie, które były trudne. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że mam dzieci a ci, którzy mają dzieci, wiedzą, że to oznacza od czasu do czasu różnego rodzaju konfrontacje i trudności. Ci, którzy mnie nie znają, też już teraz wiedzą, że mam dzieci <laughs> przy okazji. Ale też nie widzę w tym nic złego. Natomiast zrobiliśmy parę fajnych rzeczy również wczoraj. I ja zauważyłem też dla samego siebie, że na przykład bardzo lubię włóczyć się takimi polskimi bezdrożami. Tutaj jesteśmy w tej chwili w okolicach Brodnicy, a bardziej dokładnie w okolicach Górzna. I jest po prostu pięknie sobie połazić tymi wzgórzami tutaj okolicznymi. Wieczorem nad jeziorem zawisł absolutnie majestatyczny żółty księżyc, który wyglądał z tą swoją żółtością i majestatem, jakby był zmęczony tym upalnym wczorajszym dniem. I miał w sobie coś takiego, nad czym nie dało się nie zatrzymać. Oraz dzień wcześniej, i wczoraj powtórzyłem to doświadczenie, mój przyjaciel Piotr Krawczyk, o nim też chwilę napomknę za moment, a może zrobię wpis po prostu, żeby sobie zajrzeć na jego bloga facebookowego. Kto jest jego znajomym, to pewnie wie, wielu czyta. No to właściwie stało się, już o tym wspomniałem. On zwrócił mi uwagę na to, żeby przyjrzeć się na spadające gwiazdy. Trochę się pogapiliśmy, wypatrzyliśmy jakieś przedwczoraj, a wczoraj też postałem i też pogapiłem się w to piękne niebo. I to było samo w sobie bardzo przyjemne. A dziś rano wybrałem się na swoją małą poranną gimnastykę i mały tutaj rekonesans wokół pola namiotowego imienia Świętej Tereski na bosaka. I to było kolejne przyjemne doświadczenie, bo pomyślałem sobie, że jak łatwo jest tak sobie założyć buty i zacząć organizować sobie życie, którego akurat dzisiaj nie musiałem sobie organizować w żaden szybki sposób i w żaden zorganizowany sposób. To za chwilę się zacznie. Mam ileś rzeczy do zrobienia, które są ważne i w nie muszę sobie powplatać te przyjemne i nie wymagające zrobienia. Natomiast Zdałem sobie sprawę z tego, że ja to bardzo lubię. Bardzo przyjemnie jest połazić boso po trawie, poczuć ziemię pod nogami, poczuć tą wilgoć. Jest pięknie i słonecznie, więc ta trawa jest ciepła, zarazem wilgotna. I to tak jakoś nabieramy wtedy kontaktu z ziemią. A przy okazji mamy takie poczucie rzeczywiście większej obecności. A potem była wspomniana już wcześniej, ale już wypita kawa, która odkąd wystąpiła w tytule tego vloga, stała się też swego rodzaju wydarzeniem, które bardziej jest w polu mojej uwagi, to znaczy rzeczywiście jest to taki moment w ciągu dnia, który jest przyjemnością i z tą przyjemnością sobie przebywam. I to jest dobry początek dnia, tym razem dla mnie. Mam nadzieję, że dla niektórych z Was również, czego niniejszym życzę i do zobaczenia w następnym odcinku. Kto wie, być może nawet jeszcze dziś wieczorem. Życzę wszystkim miłego dnia. Do widzenia.